Ona była naprawdę niezwykłą, inteligentną, fantastyczną kobietą, która miała swoje słabości, miała swoje mocne strony i słabsze strony i która była otwarta na Pana Boga i pozwoliła się Jemu poprowadzić. Ale nie można jej przerabiać na mydlane, ludowe obrazki świętych. Nie trzeba jej przerabiać, bo na pewno by jej się nie podobały.
Ja na początku tu byłem sam.
No to idź pierwszy. Możesz tu sam iść?
Zawsze chciała jakby iść do przodu, jakoś patrzyła na przyszłość.
O, i tu zobacz, ile kwiatków
Było tak, że <clears throat> zastanawialiśmy się właśnie wielokrotnie, żeby może, nie wiem, czegoś nie robić, albo może odpocząć i tak dalej. Baśka zawsze była nastawiona na to, żeby iść do przodu, nie użalać się.
Tak. Modlisz się?
Bóg dał mi czas, żeby porozmawiać z Baśką o wielu sprawach właśnie dotyczących przyszłości, bo w ogóle nie rozmawialiśmy o tym, jak to było kiedyś, tylko co będzie dalej.
Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Dzięki tej postawie Baśki, no ja teraz mogę na przykład też w miarę spokojnie gdzieś o tym rozmawiać i zastanawiać się, jak to powiedzieć innym i co powiedzieć.
Amen. Zdrowaś Mario, łaski. No dobrze, ale miałeś się pomodlić. Łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
Żywota twojego. Amen.
Tak? Aha.
Już idę do samochodu.
Za chwilkę pójdziemy.
No już.
Jaka była Basia? Jaka jest? Zawsze paliła dowcipy, nie potrafiła ich opowiadać, co nas zawsze rozwalało.